Według pierwotnych planów agresorów uderzenie Izraela miało być w pierwszej kolejności skierowane przeciwko Syrii. W kraju tym lewicowe skrzydło partii Baas w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku obaliło rządy prawicowych basistów i powołało nowy, antyimperialistyczny, postępowy rząd. Nowe władze państwowe w Syrii podjęły akcję konsolidacji lewicy syryjskiej. I chociaż komunistyczna partia Syrii nadal pozostawała i pozostaje niezalegalizowana, jej działaczy włączono do współpracy w płaszczyźnie państwowej i społecznej. Podjęto szereg posunięć zmierzających do przeobrażeń społeczno-politycznych w Syrii, takich jak reforma rolna, nacjonalizacja przemysłu, upaństwowienie handlu zagranicznego, industrializacja kraju, rozwój oświaty i tak dalej. Przez terytorium syryjskie biegną rurociągi naftowe dla transportu ropy wydobywanej z Iraku. Nowy rząd syryjski zażądał od przedsiębiorstwa naftowego Iraq Petroleum Company, którego udziałowcami są wielkie monopole kapitalistyczne, wypłaty należnych mu kwot z tytułu eksploatacji tych rurociągów. Na tym tle wynikł ostry konflikt między rządem syryjskim a monopolami kapitalistycznymi, który trwał od listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku do marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Agentury imperializmu chwytały się w tym czasie różnych środków, aby obalić lewicowy rząd syryjski, organizowały reakcyjne przewroty, usiłowały poróżnić Syrię i Irak i tym podobne. Rząd syryjski wyszedł z tej próby zwycięsko. Zamknął na pewien czas rurociąg i zmusił monopole kapitalistyczne do ustępstw. Wkrótce potem kolejna konferencja krajów arabskich zażądała zwiększenia ich udziału w zyskach osiąganych przez kapitał zagraniczny z eksploatacji złóż ropy naftowej. W tej sytuacji monopole kapitalistyczne i rządy imperialistyczne oceniły nowy rząd syryjski jako bardzo dla nich niebezpieczny.
W listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku Syria i Zjednoczona Republika Arabska zawarły umowę o wzajemnej obronie, w której przewidziano, że agresja przeciw jednej ze stron będzie uważana za agresję przeciw drugiej stronie. Również to posunięcie nie spodobało się państwom imperialistycznym. Półtora tygodnia po zawarciu tej umowy Izrael podjął prowokacyjne działania zbrojne przeciw Jordanii. Napadł na jej terytorium. Zniszczył, jak podaje prasa zagraniczna, około czterdzieści domów i zabił dziewiętnastu Jordańczyków. Swoją zbrodniczą akcję uzasadniał tym, że w miejscowości, która stała się obiektem napadu izraelskiego, znajdowali schronienie terroryści arabscy dokonujący wypadów na terytorium Izraela. Król Jordanii Hussein po tym wypadzie izraelskim podniósł ostre zarzuty i oskarżał Nasera, że Nasser nie udzielił mu pomocy. Kilka miesięcy później, siódmego kwietnia bieżącego roku, Izrael dopuścił się nowej prowokacji na jeszcze większą skalę, tym razem wobec Syrii. Izraelskie siły zbrojne uderzyły na Syrię, wprowadzając do akcji lotnictwo, czołgi, artylerię i moździerze. Pretekstem do tej napaści był drobny incydent wynikły wskutek próby uprawy ziemi w podgranicznej strefie zdemilitaryzowanej. Po tej prowokacji propaganda izraelska wykpiwała i naśmiewała się z Nasera, że mimo układu zawartego z Syrią Zjednoczona Republika Arabska nie przyszła mu pomocy. Wszystko to to wskazywało, że Izrael przygotowuje wojnę przeciwko Syrii. Potwierdziły to wkrótce nowe dowody. dwunastego maja rząd izraelski ogłasza oświadczenie, grożąc obaleniem rządu Syrii. Dowódcy izraelskich sił zbrojnych publicznie oświadczają, że w ciągu dwunastu godzin od chwili wszczęcia wojny zdobędą stolicę tego kraju, Damaszek.
Aby wprowadzić w błąd Syryjczyków co do czasu podjęcia agresji, Izrael zapowiedział w pierwszych dniach maja zorganizowanie w dniu piętnastego maja w Jerozolimie wielkiej parady wojskowej z udziałem wszystkich rodzajów wojsk z okazji dziewiętnastej rocznicy utworzenia państwa Izrael. Ale czternastego maja wiele izraelskich formacji wojskowych zamiast do Jerozolimy zostało skierowane w stronę granicy syryjskiej. Na paradzie wojskowej w Jerozolimie nie wystąpiły zapowiadane od tygodnia jednostki wojskowe uzbrojone w ciężką, nowoczesną broń. piętnastego maja znajdowały się one już w niewielkiej odległości od granicy syryjskiej. Ten oszukańczy manewr oraz skierowanie wojsk nad granicę syryjską został zauważony. Prezydent Nasser nie mógł pozostać bezczynny. Umowa z Syrią zobowiązała go do udzielania jej pomocy w przypadku agresji przeciwko niej. Pragnąc odciągnąć wojska izraelskie z nad granicy syryjskiej, musiał przesunąć własne wojska w kierunku granicy Izraela. Ale granica między Zjednoczoną Republiką Arabską a Izraelem obsadzona była przez wojska Organizacji Narodów Zjednoczonych. Jak już mówiliśmy, tylko po stronie Zjednoczonej Republiki Arabskiej. W tej sytuacji w dniu siedemnastego maja Nasser zwrócił się do dowódcy wojsk O N Z, aby zgrupował swe oddziały w rejonie Gazy, a po przybyciu do Kairu sekretarza generalnego O N Z U Thant zażądał całkowitego wycofania wojsk z terytorium Zjednoczonej Republiki Arabskiej, na co U Thant rzecz jasna musiał wyrazić zgodę. Nie mógł postąpić inaczej, gdyż wojska Organizacji Narodów Zjednoczonych mogą się znaleźć na terytorium jakiegoś kraju tylko za zgodą rządu tego kraju. Opuszczone przez wojska O N Z pozycje obsadziły formacje wojskowe Zjednoczonej Republiki Arabskiej. W ten sposób został przywrócony graniczny stan rzeczy, jaki istniał przed trójstronną agresją przeciw Republice Arabskiej w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym.
Te posunięcia zmusiły Izrael do zmiany jego pierwotnego planu uderzenia na Syrię. Wojska izraelskie zostały przegrupowane. Izrael postanowił teraz uderzyć w pierwszej kolejności na Zjednoczoną Republikę Arabską i w tym celu przerzucił część swych wojsk z syryjskiej granicy na granicę Zjednoczonej Republiki Arabskiej, koncentrując tu przeważającą część swoich sił zbrojnych. Nie będę omawiał dalszego biegu wydarzeń i przyczyn porażki wojennej krajów arabskich, choć nie jest rzeczą trudną wskazać na te przyczyny. Pragnę tylko wskazać na oszukańcze metody imperializmu i jego propagandy, na odwracanie kota ogonem kwestii, kto przygotował agresję, a kto walczył o zachowanie pokoju. Kto był agresorem, a kto był ofiarą agresji.